Słuchajcie, chyba jeśli dobrze widzę, tam siedzi krytyk teatralny. Zaraz do niego podejdę, nie wiem, czy będę miała szczęście i będzie chciał ze mną pogadać, ale może będę się mogła dowiedzieć, jak mu się podobało przyjęcie, bo był na nim, bo widziałam. Dzień dobry, przepraszam, pan jest tym znanym poznańskim krytykiem teatralnym?
Tak, to ja.
Dzień dobry, wie pan co, bo widziałam pana na przyjęciu dla pana J w grudniu, na premierze. I bardzo jestem ciekawa, bo wiem, jak zostało przyjęte przez publiczność i że się wszystkim podobało i było oklaski i bisy i tak dalej. Natomiast bardzo chciałam się też dowiedzieć, jak to wygląda z tej profesjonalnej strony, jak to takim okiem fachowca wyglądało.
Fakt. Przyjęcie dla pana J zostało przyjęte bardzo entuzjastycznie. Aktorsko świetnie. Tekstowo bez zarzutu. Realizacyjnie nie mam się do czego przyczepić. Tylko trochę za dobrze mi się to oglądało.
Yy, yy, to znaczy mam rozumieć, że za dobrze, czyli źle.
Właśnie bardzo dobrze.
Mhm.
Tylko czy do tego jest teatr? Żeby się dobrze bawić, żeby się podobało, żeby spędzać mile czas?
To, to, znaczy to wiem, że to nie jest oczywiście koncert disco polo, czy, czy nie wiem, no ale tak, no tak wydawałoby się, no chyba tak został teatr wymyślony, żeby ludzie mogli się odprężyć, odpocząć od codziennych obowiązków i oderwać i chyba dobrze bawić chyba ostatecznie, tym bardziej, że to jednak była y, komedia też trochę chyba.
Fakt. Ludzie się śmiali. Mhm.
Czyli dobrze wyszło, tak? Czy nie? Tak?
Wyszło.
Mhm.
A wychodzi ponownie?
Tak, tak, właśnie wychodzi ponownie czternastego marca, będziemy znów wystawiać przyjęcie dla Pana J. I dlatego mi zależało na pańskiej opinii, czy polecałby pan, by, mam nadzieję, czy, bo nie wiem, czy to publikować po prostu.
czternastego marca.
czternastego marca to w Domu Tramwajarza, tak.
Ja na wszelki wypadek wybiorę się jeszcze raz.
A to zapraszamy serdecznie. <laughs> Oczywiście bardzo się cieszymy i nie możemy się doczekać pańskiej profesjonalnej recenzji. Do zobaczenia.
Obawiam się, że znowu będzie mi się podobało.
Dziękuję.